Wpoznaniu.pl. Poznań w minutę.
Donald Tusk w czasie posiedzenia Rady Krajowej Koalicji Obywatelskiej ogłosił kandydatów i kandydatki do Prezydium Sejmu i Senatu. Wśród nich znalazł się przewodniczący wielkopolskich struktur PO Rafał Grupiński. W poniedziałek 13 listopada rozpoczyna się proces nasadzeń roślin na ulicy Prusa. Planowane jest usunięcie około 150 m2 betonowej nawierzchni, aby zrobić miejsce dla nowych roślin. Jedyne lodowisko w mieście pod chmurką, najwyższe Młyńskie Koło, domek Świętego Mikołaja czy koncerty z muzyką na żywo to tylko niektóre z propozycji, które czekają na gości jarmarku świątecznego na targach. Wielkie otwarcie w najbliższy weekend 18 listopada. Fundacja Redemptoris Missio z Poznania udziela wsparcia ofiarom z Libanu. Wkrótce samolot z lotniska wojskowego w Balicach, zapełniony mlekiem modyfikowanym i kaszkami dla niemowląt, wyruszy nieść pomoc. W planach są także dodatkowe transporty.